Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. <clears throat> Moi kochani, kolejna niedziela zwykła, to już jest siódma. Jeszcze chwileczkę i zaczniemy czas Wielkiego Postu, ale jeszcze trwamy w czasie zwykłym. Kochani moi, siódma niedziela zwykła w ciągu roku, co nam chce podpowiedzieć, jakie bogate słowa i od Boga płynące są. Otóż cała liturgia słowa <clears throat> będzie kręciła się wokół, przepraszam za takie słowo, kręciła się, ale będzie dotyczyła e, przykazania miłości, miłości Boga i drugiego człowieka. Miłujcie waszych nieprzyjaciół. Otóż w pierwszym czytaniu będziemy słyszeli o historii Dawida i Saula. Wiemy, że Dawid był następcą Saula, że Saul nie bardzo lubił Dawida, dlatego że Dawid mu zabierał popularność, celebryctwo, powiedzielibyśmy współczesnym językiem. No i trochę tam się po, ze sobą pokłócili, no i Saul ścigał Dawida, chciał go zabić. <clears throat> Natomiast w tym czytaniu słyszymy, jak Dawid ma okazję do tego, aby zabić Saula. I, i Pan wystawia Saula, e, przepraszam, Saul, Dawida, Dawidowi Saula. I wystarczy tylko weźmie dzidę i przebije, a, Sa, a, a Dawid mówi, nie zrobię tego, bo nie godzi się podnosić ręki na y, pomazańca pańskiego. Potem mówi do Saula, kiedy on się obudził, a Bóg dał mu twardy sen, dlatego nawet nie zauważył, że Dawid ze swoją świtą był przy, przy nim tak blisko. Mówi Dawid do Saula, chciałem cię, chciałem cię zabić, ale Pan powiedział, nie, nie rób tego. Kochani, to tak jak mamy w, potem w drugim czytaniu od świętego Pawła, który mówi, był pierwszy człowiek człowiekiem ziemskim, Adam, i potem człowiek duchowy, Chrystus. To, co ziemskie myśli po ziemsku, to, co duchowe myśli po duchowemu i ziemskie uprzedza to, co duchowe. Kochani, nam często towarzyszy takie ludzkie myślenie, bo będąc na miejscu Dawida, co byśmy zrobili? Mając jakiegoś przeciwnika, to byśmy pewnie chcieli go wykończyć. Taka jest logika tego świata. Jest nawet takie porzekadło, które znacie, po trupach oto zwycięstwa, prawda? Nieważne, jakie są środki, ważny jest efekt. Cel przecież uświęca środki, prawda? Cel jest ważny. Efekt danych zamierzeń. Jeżeli twojemu dobru służy niszczenie kogoś, to niszcz go. Jak ktoś gdzieś tam cię skrzywdzi, skrzywdź go, oddaj mu. Znamy to, nazywamy to prawem Hammurabiego. Ale tak myślą ludzie ziemscy. Tylko po ziemsku, tak bardzo przyklejeni do tego świata. I oni My też tak myślimy. Dopóty, dopóki nie spotkamy Chrystusa, żeby stawać się ludźmi duchowymi. Gdyby Dawid nie spotkał Boga, to nie zabiłby tego Saula, ale tak to Bóg mu powiedział, nie rób tego. I oni, zobaczcie, co mówi Pan Jezus dzisiaj w Ewangelii. Jak ktoś cię uderzy w jeden policzek, co byśmy powiedzieli? To mu oddaj. A Pan Jezus mówi, to nastaw mu drugi. Jak ktoś ci zabiera szatę, co byśmy powiedzieli? Ścigaj go i sądź się z nim, żeby zwrócił tobie jeszcze, żeby za to zapłacił. A Pan Jezus mówi, oddaj mu i płaszcz. Ktoś chce iść z tobą tysiąc kroków? No to idź z nim dwa tysiące kroków. Kochani, logika Boga jest inna niż logika tego świata. Wiemy, że logika tego świata jest bardzo tożsama z logiką demona i bardzo łatwo demon wchodzi, który właśnie podpowiada, by prawem Hammurabiego, oko za oko, ząb za ząb funkcjonować, żyć, posługiwać się. Natomiast Pan Jezus mówi, nie, nie tak będzie u was. Ale trzeba stawać blisko Boga, znowu, kochani, zapatrzyć się mocno w Jezusa, by się spełniły słowa świętego Pawła z drugiego czytania, byśmy się stawali ludźmi duchowymi. Wtedy będziemy w stanie nastawić drugi policzek. Wtedy będziemy w stanie odpuścić, nie oceniać, nie osądzać, nie krytykować. To nie znaczy, że ja nie mogę zwrócić uwagę, uwagi. To nie znaczy, że ja nie mogę kogoś podać faktycznie do sądu, jeżeli mnie skrzywdził. Nie. I, i nie, nie doszukiwać się takiej sprawiedliwości. Ale sprawiedliwość Boża, kochani, jest inna. I Bóg, On sam będzie mówił do twojego serca, co masz zrobić, jak masz zrobić, na ile masz zrobić. Wielokrotnie powie ci, dobrze, podejmij takie kroki na przykład linii sądowej, ale nie wymierzaj sprawiedliwości na własnej ręce, na własną rękę. Nie oszukuj, żeby na przykład dostał wyższy wyrok. Ale wielokrotnie powie, zostaw tę sprawę dla mnie. Czujesz się niedobrze, czujesz się skrzywdzony, skrzywdzona, zostaw. Ja się tym zajmę. Zawsze, kochani, będzie chciał nas prowadzić Pan Jezus z ducha przebaczenia. Dlaczego? Dlatego, że nie ma uwolnienia, uzdrowienia różnych relacji, sytuacji, natury psychicznej, duchowej, fizycznej bez przebaczenia. Przebaczenia Bogu, przebaczenia drugiemu człowiekowi, ale też przebaczenia sobie. A wiele ran, które sami sobie zadaliśmy, które myślimy, że Bóg nam zadał, które zadali nam inni, wiele ran my nosimy, prawda? A nam się wydaje, że jak to przerobiliśmy na terapii, jak to przerobiliśmy jakoś głową swoją, swoim rozumem, to już jest wszystko w porządku. Nie, kochani, bo to jeszcze trzeba Pana Jezusa terapeuty, który uzdrowi Ci Twoje serce. A to czasami, yy, najczęściej jest długi proces. Może być bardzo krótki, ale najczęściej długi proces takiego przemaglowania nas. Nie dlatego, że Pan Jezus może szybciej, tylko dlatego, że pewne rzeczy potrzebujemy też dłużej poprzerabiać, żeby to uzdrowienie, to uwolnienie było naprawdę mm, całościowe, całkowite. Kochani, Zapraszam Was do tej refleksji. Jakim człowiekiem chcę być? Tym tylko ziemskim czy duchowym? Wchodzić w ducha przebaczenia, czyli wbrew logice tego świata, za to no nic się nie ma, co najwyżej burę się zbierze najczęściej od tego świata, a ludzie się będą pukać w głowę, co ty, w głowę, co ty robisz, ale to błogosławieństwo, błogosławić, nie złorzeczyć, iść pod prąd wbrew logice tego świata jest totalnie owocniejsze. Przede wszystkim w Twoje i w moje serce wprowadza prawdziwą miłość, prawdziwą wolność, prawdziwą radość i prawdziwy pokój. I Chrystus nas prowadzi i błogosławi na ten cały tydzień Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen.